Sponsorem programu jest Tauron, właściciel strony zielony zwrot kropka p l.
Zapraszam Państwa na kolejny odcinek serii programu Czas na wakacje z telewizją T V T. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym wyjątkowym miejscu, mianowicie w Parku Wodnym w Tarnowskich Górach. I pierwsze zasadnicze pytanie, jakbyśmy mogli naszym telewidzom powiedzieć, od kiedy obiekt tak naprawdę funkcjonuje i jakie zapewnia atrakcje?
Obiekt funkcjonuje od dwa tysiące pierwszego roku. Dodatkowo został rozbudowany również o halę sportową w dwa tysiące piętnastym roku. Sam obiekt parku wodnego to tak naprawdę moc atrakcji, w którym lato trwa cały rok, począwszy od dziewięciu niecek basenowych, które posiadamy. Mamy nieckę sportową dwudziestopięciometrową. Mamy basen z morską falą, bardzo fajny i ciekawy. Jego budowa powoduje, że ta fala faktycznie wygląda tak jak na morzu. Dodatkowo do tego mamy baseny zewnętrzne, mamy wodny plac zabaw, który jest w tle wraz za nami, mamy brodziki dla najmłodszych, jest basen z wodą solankową, w którym każdy może się wygrzać i, i zregenerować. Są też pomniejsze baseniki, jacuzzi, także jest to taki obiekt, w którym każdy znajdzie coś dla siebie.
I teraz kolejna ważna kwestia. Miejsce jest nazywane często Centrum Sportu. Głównie kojarzy się to miejsce z rekreacją i skąd właśnie ta nazwa Centrum Sportu? Można tutaj również porobić coś innego niż sam wypoczynek?
Zdecydowanie tak. Obiekt Parku Wodnego i hali sportowej faktycznie promuje się pod nazwą Centrum Sportu, Park Wodny i Hala Sportowa Tarnowskie Góry i wynika to z tego, że rekreacja jest naszym głównym kierunkiem, ale dzięki posiadaniu hali sportowej e, jesteśmy nastawieni również na sport. E, Jeżeli mówimy o obiekcie Parku Wodnego, to funkcjonuje u nas klub pływacki. Jeżeli mówimy o obiekcie hali sportowej, no to mamy kluby koszykarskie, karate, siatkarskie, mamy swój klub wspinaczkowy, który prowadzimy dzięki posiadanej e, ściance wspinaczkowej. Dodatkowo mamy również korty squasha, na których odbywa się e, Tarnogórska Liga Squasha. Także tych atrakcji jest bardzo dużo i nie tylko można uprawiać u nas rekreację, ale również dzieciaki mogą uprawiać u nas sport, dzięki czemu rodzice mogą połączyć sobie tą funkcję, przywożą dzieci na trening, a sami w tym czasie korzystają na przykład z basenu albo z siłowni, albo regenerują się na saunach, także tak jak wspomniałem na początku, dla każdego coś miłego.
I tutaj chciałbym jeszcze nawiązać do tego akcentu wakacyjnego. Już za naszymi plecami widać, że mimo wczesnej pory zainteresowanie atrakcjami jest spore. I można powiedzieć, że to jest chyba miejsce odpowiednie do czasu, którego, który mamy obecnie, czyli temperatury ponad albo około trzydziestu stopni, no to chyba miejsce dla mieszkańców, ale i nie tylko wyjątkowe w tym ciepłym czasie. I proszę powiedzieć, czy również mieszkańcy ościennych miejscowości często was odwiedzają, bo o mieszkańcach Tarnowskich Gór można mówić wiele i chyba ten obiekt już się wpisał na taką mapę miasta, ale chciałem zapytać właśnie o te osoby z zewnątrz, czy również jest zainteresowanie z różnych miejscowości mieszkańców?
Jak najbardziej tak. Obiekt generalnie promuje się w tym roku pod nazwą Lato na Maxa. I dokładamy wszelkich starań, żeby to lato było dla każdego, właśnie nie tylko dla mieszkańców Tarnowskich Gór. Rozbudowaliśmy w tym roku nasz obiekt, nasz zewnętrzny plac zabaw, dzięki czemu mamy dodatkową wannę jacuzzi na zewnątrz, mamy boisko do plażówki i generalnie taki duży odcinek plaży z piaskiem, tak żeby każdy mógł czuć się u nas dokładnie tak jak na wakacjach. Jest mnóstwo leżaków, mnóstwo parasoli, są specjalne słomkowe parasole, trochę takie jak na Hawajach. Także ten wakacyjny klimat jest tutaj jak najbardziej dostępny i, i faktycznie ściągają do nas ludzie z bardzo różnych stron. Tarnowskie Góry to również miasto UNESCO, więc można połączyć tak naprawdę zwiedzanie zabytków z rekreacją, regeneracją, odpoczynkiem. Staramy się te wszystkie funkcje spoić w całość i być gościnnym dla każdego turysty, który chce zawitać do Tarnowskich Gór.
Tutaj nie tylko rekreacja, ale również stawianie na szkolenie. Dzieci uczą się pływać, ale również zawodnicy doszkalają swoje umiejętności. Proszę powiedzieć naszym telewidzom kilka słów na temat tej warstwy szkoleniowej.
No nie ukrywamy, że od Przeszło dwa i pół roku budujemy tutaj na obiekcie coś tak zwanego jak Tarnogórska Piramida Szkoleniowa, a mianowicie bazujemy tutaj o, na dwóch podmiotach. Na Akademii Pływania, która funkcjonuje u nas na obiekcie, w której szkolimy, uczymy pływać dzieci tak naprawdę od niemowlaka, od pierwszego roku życia, poprzez grupy przedszkolne, szkolne, e, aż do zawodników profesjonalnie trenujących w klubie oraz mastersów, co daje nam możliwość tak naprawdę pływania od, od samego początku e, do końca życia. I pływanie jest sportem całożyciowym, więc nasi e, klienci, czy też zawodnicy, czy też po prostu osoby odwiedzające mogą się uczyć tego pływania. Co więcej, mamy bardzo profesjonalną kadrę szkoleniową składającą się z trenerów i instruktorów, trenerów również takich, którzy pracują na co dzień z zawodnikami kadry narodowej. I warto tu podkreślić, że ci trenerzy nie pracują tylko i wyłącznie z tymi najlepszymi, ale też prowadzą te najmłodsze grupy, czyli zwracamy uwagę na to, żeby już na początku, kiedy te dzieci są najmłodsze, kiedy wypracowujemy z nimi pierwsze podstawowe elementy, żeby robić to jak najlepiej, żeby ten wysoki poziom szkolenia był od samego początku. A co za tym idzie, dzięki takiej formie szkolenia mamy zawodników, którzy zdobywają medale Mistrzostw Polski, startują w Mistrzostwach Europy i są no, wybitni w skali przynajmniej kraju.
Pora poruszyć kolejne ważne kwestie, a jedną z nich jest oczywiście kwestia jedzenia. Jeśli ktoś się do Was wybiera na cały dzień, no to to zaplecze gastronomiczne musi swoją drogą istnieć. Jak to wygląda u Was w praktyce?
Tak, jak najbardziej e, posiadamy zaplecze gastronomiczne. Na pierwszym piętrze w Parku Wodnym znajduje się kawiarnia, e, a na hali basenowej mamy bar. E, Jak najbardziej można u nas zjeść i zakupić e, zdrową żywność od niedawna. E, Są to sałatki oraz e, ciepłe lunche, ale również można u nas zakupić e, fast foody.
Czyli można powiedzieć, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Dokładnie.
Kolejna ważna kwestia to oczywiście godziny otwarcia. Teraz mamy wakacje, to wiadomo, to zainteresowanie jest większe. Wiele osób gdzieś wchodzi na strony internetowe, szuka tych informacji. My chcemy, żeby nie musieli wchodzić i od razu dostali informacje z pierwszej ręki, jak to wygląda, o której można do Was przyjechać i czy działacie cały tydzień.
Tak, jak najbardziej. Działamy od poniedziałku do niedzieli. Park Wodny jest otwarty od szóstej do dwudziestej drugiej, a hala sportowa jest otwarta od ósmej do dwudziestej drugiej.
Rozmawiamy głównie pod kątem wakacji, ale Park Wodny działa przez cały rok. Proszę powiedzieć, dlaczego warto się wybrać również te miesiące niewakacyjne? Jakie wtedy macie atrakcje dla, dla swoich gości?
Polecamy jak najbardziej też zajęcia na sali fitness. Teraz prowadzimy zumbę, a już od września zapraszamy serdecznie na pilates oraz tabatę, gdzie mamy wykwalifikowaną też kadrę instruktorską.
Jeszcze chciałem dopytać, bo to jest miejsce również występowania różnego typu eventów. O co tutaj chodzi? Co macie w swojej ofercie dla swoich gości, którzy przyjeżdżają nie tylko z Tarnowskich Gór, ale również, jak dowiedzieliśmy się w pierwszej części programu, z różnych miejscowości?
E, to może ja. <laughs> Głównie e, zajmujemy się też półkoloniami, na przykład um, organizujemy teraz przez wakacje półkolonie dla dzieci e, na hali sportowej, w, na basenie tutaj z nauką pływania.
Też jakby wodny plac zabaw, który już tutaj widać, jest niewątpliwą atrakcją. Każdy może tutaj przyjechać i jakby rodziny z dziećmi głównie, głównie spędzają u nas czas. Mamy również wewnętrzne baseny, wewnętrzne zjeżdżalnie, co też jest ważne na przykład zimą. Da, mamy zjeżdżalnie, które są, jest największa nasza zjeżdżalnia, mierzy ponad sto metrów. Są tym też tam efekty audiowizualne, więc zapraszamy.
To, co przykuło naszą uwagę, to, że już od tych najwcześniejszych godzin porannych wiele osób jest na terenie parku. To chyba pokazuje, że zainteresowanie jest spore.
Dokładnie tak. No, warto pamiętać, że Park Wodny to nie tylko baseny. Organizujemy przez cały rok również różne eventy. No, głównie też w hali sportowej dużo, jak już wcześniej pan Tomek powiedział. Posiadamy halę sportową, na której również odbywają się różne olimpiady, mecze, turniej tańca w tamtym roku. No także dla każdego coś dobrego, każdy znajdzie coś dla siebie i jakby nie tylko basenami się cieszymy.
Faktycznie dzieje się wiele i kolejna ważna kwestia to kwestia biletów. Jak to się kształtuje w obecnych, no niełatwych cenowo czasach? Ile trzeba wydać, żeby faktycznie spędzić tu miło czas i czy można chociażby bilet kupić z wyprzedzeniem przez internet?
E, Niestety z wyprzedzeniem przez internet nie zakupimy biletów, e, lecz można e, cały cennik znaleźć na naszej stronie internetowej, więc wcześniej można sobie przeczytać. W naszych obiektach również znajduje się cennik. E, Zachęcamy do zakupu biletów rodzinnych. E, One są w atrakcyjnych e, cenach. E, Również e, akceptujemy karty Multisport, Vanity Style oraz Medicowe.
No i pierwsze zasadnicze pytanie, jeśli jesteście zawodnikami, to znaczy, że już od dłuższego czasu interesujecie się pływactwem. Jest to sport, który rozwija wiele e, sfer życiowych i powiedzcie mi z waszego punktu widzenia, dlaczego warto pływać, dlaczego warto spędzać czas w wodzie, bo tak już wcześniej wspomniałem, to chyba wpływa na wiele czynników naszego życia.
Moim zdaniem e, pływanie, e, warto się nauczyć pływać, bo się nie utopisz po pierwsze. No i jest bardzo dobre dla zdrowia. Jest zabawne, moim zdaniem.
No, rozwija, tak jak Eryk mówił, zdrowie, pomaga na wszelkie choroby pleców i tak różne takie. No i też dzięki wszystkim różnym wyjazdom można zwiedzać różne miejsca i no, na wakacjach nie ma problemu, że ktoś się utopi albo coś w tym stylu.
I chciałbym dopytać, jak wasza przygoda z pływactwem się rozpoczęła? Od ilu lat już naprawdę macie do czynienia z tym sportem?
Ja zaczęłam jakieś pięć lat temu i to wyszło tak, że przyjechaliśmy do Tarnowskich Gór, przeprowadziliśmy się, no i trener zaprosił mnie na trening, no i tak się zaczęło i już zostałam.
Ja zacząłem osiem lat temu, ponieważ moja mama chciała, żebym się nauczył pływać.
Mówimy głównie o obiekcie w Tarnowskich Górach, który jest bohaterem naszego dzisiejszego odcinka i pytanie, jak park wodny może wpływać na rozwój zawodnika, bo to jest miejsce, w którym również na co dzień przeprowadzacie swoje treningi. Czy jest to miejsce, które faktycznie jest takim dobrym zapleczem dla zawodników?
Na pewno dzięki temu, że możemy wcześniej chodzić na treningi, dwa razy dziennie trenować, otwierają specjalnie wcześniej dla nas basen, więc no jest bardzo dużym plusem. Mamy dwudziestopięciometrowy basen, po treningu możemy iść do solanki, żeby się zregenerować. Sauna też jest do naszego dostępu, siłownia, więc no
Tak samo jak koleżanka powiedziała, że dużo rzeczy, dwudziestopięciometrowy basen i moim zdaniem szczerze mamy jednego z najlepszego trenerów, więc nasz uczy dobrze pływać.
No właśnie, bo wspomnieliśmy o tym, że z jednej strony jest to miejsce do właściwego treningu, czyli basen, ale również te zaplecze, czy między innymi sauny. Proszę powiedzieć z waszego punktu widzenia, czy jest dużo takich miejsc w regionie, w których faktycznie można z jednej strony przeprowadzić dobry trening, a z drugiej szybko się zregenerować, bo Tarnowskie Góry i ten obiekt, który znajduje się za naszymi plecami, jest chyba miejscem idealnym do tego.
No, jak jeździmy po różnych basenach, to rzadko kiedy widać, że jest i basen, i sauna, i siłownia, i solanka, i wszystkie takie rzeczy, żeby się zregenerować, więc no wydaje mi się, że jeden z lepszych obiektów.
Ja też się zgadzam z koleżanką, myślę, że jeden z lepszych. Tak naprawdę to tylko ten basen wiem, który jest do treningów i do regeneracji.
Chciałbym jeszcze nawiązać do tych pierwszych kwestii, o których rozmawialiśmy, czyli rozpoczęcie waszej zawodowej ścieżki, którą jest pływactwo, ale osoby, które gdzieś planują, żeby rozpocząć swoją aktywność ze sportem. Wiadomo, no, czasem nie może ona być na zaawansowanym etapie, ale woda to jest chyba miejsce, w którym nie trzeba z jednej strony dużego wysiłku, ale można tu przychodzić w miarę regularnie i faktycznie również swojemu organizmowi zapewnić trochę zdrowia.
Tak, jest też Akademia Pływania, gdzie są prowadzone grupy od najmłodszych lat i można też tam pływać mniej niż my, bo my trenujemy dużo razy w tygodniu, a tam jest na mniejszym poziomie.
Tak jest, zgadzam się z koleżanką, tak samo.
I widać, że zainteresowanie jest, tak? Już przy wcześniejszych wejściach mówiłem, sezon letni rządzi się swoimi prawami. Oczywiście ten ruch jest większy, ale powiedzcie mi z waszego punktu widzenia, czy w ciągu roku faktycznie dużo osób tutaj przychodzi, żeby skorzystać z tego basenu? Jak to wygląda już potem w praktyce?
Jak idziemy na trening, to zawsze obok na torach pływa dużo osób, tory są pełne. Po południu też jest dużo osób, no oczywiście wakacje jest więcej, bo jest więcej czasu wolnego, ale też jest duże zainteresowanie.
Jesteśmy ośrodkiem, który służy mieszkańcom, ale tak jak mówię, odwiedza nas też dużo mieszkańców gmin ościennych, ale także z całej, z całej części województwa. Tutaj Tarnowskie Góry są ciekawym miastem, żeby spędzić tutaj cały dzień. Można u nas zażyć rekreacji w Parku Wodnym, później odwiedzić jedyną na Śląsku kopalnię, która jest wpisana na listę UNESCO jako, jako miasto, jako, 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 jako podziemia, a także odwiedzić ciekawą starówkę, a więc na jednodniową wycieczkę serdecznie zapraszam do Tarnowskich Gór.
Sponsorem programu jest Tauron, właściciel strony zielony zwrot kropka p l.